Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Ile osób może osiągnąć udaną karierę w wieku dwudziestu lat i stać się milionerem, tak jak Andy Gibb, najbardziej ukochany członek legendarnej grupy Bee Gees? Stał się sławny pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych. Andy Gibb umieścił osiem singli w amerykańskim top dwadzieścia dzięki swojej hipnotyzującej i unikalnej muzyce. Jednak jego kariera, podziwiana przez tysiące ludzi, została zniszczona przez własną zależność od narkotyków, co doprowadziło do jego tragicznej śmierci w wieku trzydziestu lat. Aby dowiedzieć się więcej o błędach Andy'ego Gibba, obejrzyj to wideo do końca. Zaczynamy! Andy Gibb zdobył popularność w latach siedemdziesiątych jako charyzmatyczny wokalista pop i idol młodzieży. Jako najmłodszy brat legendarnej trójki Bee Gees, Barry'ego, Robina i Maurice'a Gibbów, Andy szybko podbił serca fanów muzyki na całym świecie dzięki swojemu łagodnemu głosowi i naturalnemu urokowi. Pomimo niezwykłego sukcesu w erze disco, mając na koncie sześć przebojowych singli, w tym takie hity jak Shadow Dancing i I Just Want to Be Your Everything, Andy zmagał się z trudnościami finansowymi, które doprowadziły do nagłego upadku jego kariery. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, mając dwadzieścia dziewięć lat, ogłosił bankructwo, ujawniając roczny dochód poniżej ośmiu tysięcy dolarów. Jednak mimo trudności Andy był zdecydowany na powrót do przemysłu muzycznego. Decydujący zwrot nastąpił, gdy jego starszy brat, Barry Gibb, wyciągnął pomocną dłoń, aby pomóc Andy'emu wznowić karierę. Barry, kluczowa postać sukcesu Bee Gees, dostrzegł potencjał Andy'ego i wziął go pod swoje skrzydła. W ramach próby ożywienia magii ich muzycznej współpracy, Barry zabrał Andy'ego do Londynu na spotkanie twórcze. Perspektywa pracy obok starszego brata dodała Andy'emu optymizmu i stanowiła początek nowego rozdziału w jego życiu zawodowym. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Andy Gibb, pełen nowego entuzjazmu i z nowym początkiem, zamieszkał w domu uzależnionym od nieruchomości swojego brata Robin Gibb. Wspierające środowisko zapewnione przez rodzinę stworzyło przestrzeń sprzyjającą koncentracji Andy'ego na muzyce i projektach artystycznych. W tym czasie podpisał obiecujący kontrakt z Island Records, renomowaną wytwórnią, która w przeszłości gościła wielu odnoszących sukcesy artystów. Autor Matthew Hilde, w oferującym wgląd w życie Andy'ego w tym okresie, przedstawia portret mężczyzny, który z pozoru przechodził przez pozytywną i obiecującą fazę. Po niedawno podpisanym kontrakcie nagraniowym w Londynie, popowa gwiazda wydawała się gotowa ożywić swoją karierę, pracując nad nowym albumem. Perspektywa tego twórczego wysiłku zdawała się wydobywać z Andy'ego to, co najlepsze. Wyglądał na towarzyskiego, pełnego entuzjazmu i naprawdę szczęśliwego.
Jednak ten nowy optymizm stał w sprzeczności z osobistą walką, która dodawała kolejnych warstw złożoności do jego emocjonalnego krajobrazu. Andy, mimo swojego publicznego wizerunku, zmagał się z wyzwaniem życia w samotności, co było sytuacją, którą zdecydowanie nienawidził. To poczucie izolacji, gdy stawiał czoła kluczowej fazie swojej kariery, zdawało się przyczyniać do subtelnego osłabienia jego pewności siebie. Zanim przygotował się do powrotu do wymagającego świata przemysłu muzycznego, w jego umyśle zaczęły pojawiać się wątpliwości, które osłabiły wiarę w jego zdolność do powrotu na szczyt. Sprzeczne emocje w życiu Andy'ego były widoczne w jego pośpiechu przy tworzeniu tego, co miało być jego kolejnym albumem. Pomimo kruchej pewności siebie i ukrytych niepewności artysta był zdeterminowany, by kontynuować swoje wysiłki twórcze, być może traktując muzykę jako schronienie przed osobistymi wyzwaniami. Ostatnie dni Andy'ego Gibba były mieszanką nadziei, napędzanej twórczymi aspiracjami i ciemniejszego nurtu depresji oraz niepewności. Zgodnie z opowieścią Hylda, fizyczny ciężar jego emocjonalnych zmagań objawiał się w stanie zdrowia Andy'ego. Trzykrotnie był hospitalizowany z powodu bólu w klatce piersiowej i brzuchu. Epizody interwencji medycznych malowały ponury obraz artysty, który zmagał się nie tylko z presjami kariery, ale także z wewnętrzną traumą objawiającą się fizycznymi objawami. Wieczór dziewiątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku okazał się tragiczny. Na posiadłości Rebine Andy upadł, a mimo wysiłków, aby go uratować, zmarł następnego ranka na zapalenie mięśnia sercowego, czyli myocarditis. Nagle zakończone życie pozostawiło przemysł muzyczny i fanów w żalu po talencie, który mimo najlepszych starań o triumfalny powrót, został przytłoczony przez połączenie osobistych zmagań i wyniszczającej choroby. Życie Andy'ego Gibba, naznaczone błyskawicznym sukcesem i tragicznymi zmaganiami, zostało ujawnione w poruszającej nowej książce Matthew Hilde Strzała przez serce. Książka ta zgłębia złożoności życia Andy'ego, badając, jak błyszczał jako pożądana gwiazda i jak jego zmagania z uzależnieniem ostatecznie doprowadziły do jego przedwczesnego końca. Praca Hylda przedstawia pełny obraz życia Andy'ego w przemyśle muzycznym jako artysty solowego, wyodrębnionego z cienia jego sławnych braci z Bee Gees. Eksploracja wykracza poza błyskotliwe aspekty sławy, dotykając osobistych i zawodowych wyzwań, z którymi Andy musiał się zmierzyć, próbując zbudować swoją tożsamość w konkurencyjnym świecie rozrywki. W centrum tej opowieści znajdują się zmagania Andy'ego z uzależnieniem, temat przewijający się przez całą książkę. Wpływ narkomanii na jego karierę i życie osobiste przedstawiony jest z wrażliwością, oferując czytelnikowi zniuansowane zrozumienie czynników, które przyczyniły się do jego tragicznego końca. Książka przeplata się między złożonościami sławy, dynamiką rodzinną i represjami, które towarzyszyły wznoszeniu się Andy'ego na szczyt. Choć Barry Gibb, jedyny żyjący członek Bee Gees, pozostaje istotną postacią w opowieści, rzecznik Barry'ego nie odpowiedział na prośby o komentarz w sprawie książki Hylda.
Brak udziału żyjącego członka rodziny dodaje dodatkową warstwę tajemnicy i podkreśla złożoność historii Andy'ego. Motywacja Hylda do napisania Strzały przez serce opiera się na dostrzeganej luce w przedstawieniu życia Andy'ego. Choć został wspomniany w dokumencie Barry'ego z dwa tysiące dwudziestego roku How Can You Mend a Broken Heart, Hylde uważał, że trzeba dokładniej zbadać ścieżkę życiową Andy'ego. Książka ma na celu wyjście poza dobrze znane szczegóły jego tragicznej śmierci i Stary Testament. Awia głębsze pytanie. Jak naprawdę żył? Hylde skrupulatnie zbierał świadectwa osób, które znały i współpracowały z tą popową ikoną, oferując kulisy życia człowieka poza jego publiczną postacią. Choć niektóre źródła początkowo wahały się, wielu z nich ostatecznie podzieliło się swoimi osobistymi opowieściami, przyczyniając się do bardziej zniuansowanego i pełnego obrazu Andy'ego Gibba. Jedną z zauważalnych nieobecności w tym udziale jest sam Barry Gibb, jedyny żyjący członek Bee Gees. Choć Barry odmówił bezpośredniego udziału w projekcie, jest świadomy wydania książki, co dodaje dodatkową warstwę złożoności do opowieści. Poza swoim muzycznym talentem, Hylde zwraca uwagę na sceniczne występy Andy'ego, podkreślając jego zdolność do przyciągania uwagi publiczności jako wykonawcy. Choć jego wygląd zewnętrzny początkowo mógł przyciągnąć uwagę, Hylde twierdzi, że to wrodzony talent Andy'ego prawdziwie o nim mówił. Książka ma na celu zamontowanie narracji, według której Andy był tylko produktem swoich więzi rodzinnych, przedstawiając go jako artystę z unikalnym głosem i kreatywną wizją. Hylde porusza również cechy osobiste, które sprawiały, że Andy był uwielbiany przez tych, którzy go znali. Opisując go jako miłego, hojnego i łagodnego, Hylde nakreślił portret gwiazdy, która wykraczała poza błyszczące powierzchnie sławy. Dziś, mimo upływu czasu, opiekuńcza natura tych, którzy pielęgnują pamięć o Andy, świadczy o wpływie, jaki wywarł na swoje otoczenie. Droga Andy'ego Gibba w świecie muzyki była ściśle związana z więziami rodzinnymi i napędzana przez wsparcie jego starszego brata, Barry'ego Gibba, który odegrał kluczową rolę w jego pierwszych latach w przemyśle muzycznym. Urodzony piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Manchesterze, w Anglii, Andy był jeszcze dzieckiem, gdy jego bracia, Barry, Robin i Maurice, osiągnęli swój pierwszy wielki sukces jako Bee Gees, słynny zespół braci wokalistów. Barry, dostrzegając rosnące zainteresowanie swojego młodszego brata muzyką, stał się mentorem i katalizatorem muzycznych aspiracji Andy'ego. W geście, który na zawsze miał zapisać się w historii kariery Andy'ego, Barry podarował mu jego pierwszą gitarę, instrument, który stał się bramą do pasji na całe życie. W połowie lat siedemdziesiątych, będąc nastolatkiem, Andy postawił swoje pierwsze kroki ku realizacji swoich muzycznych ambicji. Tworząc zespół o nazwie Melody Fair, wszedł na muzyczną drogę z ambicją, by zdobyć uznanie w przemyśle muzycznym.
Jednak droga do sukcesu nie była wolna od przeszkód, a Melody Fair ostatecznie rozpadł się, gdy zespół przebywał w Australii. Mimo tej porażki, Andy nie zrezygnował z marzeń muzycznych, tworząc kolejny zespół, Zenta. To w tym okresie talent Andy'ego przyciągnął uwagę Robert Stigwood, menedżera Bee Gees i wpływowego producenta filmowego. Stigwood, pod wrażeniem muzycznego potencjału Andy'ego, dostrzegł w nim iskrę talentu, która mogła podążać śladami jego braci, odnoszących wielkie sukcesy. Spotkanie ze Stigwood stanowiło punkt zwrotny w karierze Andy'ego, otwierając drzwi do nowych możliwości, które miały go wynieść na światło reflektorów. Pod kierunkiem Stigwood, kariera muzyczna Andy'ego nabrała rozpędu, kładąc fundamenty pod jego przyszłą karierę solową i sukces, który sprawił, że stał się sensacją popu pod koniec lat siedemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, w wieku osiemnastu lat, Andy Gibb rozpoczął transformującą drogę, która miała umocnić jego status młodej gwiazdy w przemyśle muzycznym. Udając się do Miami na Florydzie, Andy zanurzył się w procesie twórczym, pracując niestrudzenie nad swoim pierwszym albumem, Flowing Rivers, który był jego współpracą z bratem Barrym Gibbem. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy przyniósł premierę tego albumu, oficjalnie wprowadzając Andy'ego jako artystę solowego. Flowing Rivers nie tylko uwydatnił charyzmatyczną i młodzieńczą obecność Andy'ego, ale także podkreślił jego hipnotyzujący głos, kładąc fundamenty pod niezwykle udaną karierę solową. Ten album stał się trampoliną dla Andy'ego, wynosząc go na salony z chwytliwymi melodiami i szczerymi tekstami. Po sukcesie swojego pierwszego albumu, Andy kontynuował wspinaczkę po szczeblach przemysłu muzycznego, osiągając jeszcze większe szczyty dzięki swojemu multiplatynowemu albumowi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, Shadow Dancing. Znany ze swojego młodzieńczego uroku i unikalnego głosu, sukces Andy'ego już nie był przyćmiony przez jego braci, lecz stanowił świadectwo jego indywidualnego talentu. Shadow Dancing zawierał kolekcję utworów, które poruszały słuchaczy na całym świecie. Tytułowy utwór, Shadow Dancing, stał się hymnem końca lat siedemdziesiątych, umacniając pozycję Andy'ego w historii muzyki pop. Sukces tego albumu nie tylko potwierdził talent Andy'ego jako artysty solowego, ale także pokazał jego zdolność do nawiązywania głębokiej więzi z publicznością. Do najbardziej charakterystycznych utworów jego repertuaru należą I Just Want to Be Your Everything z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku oraz przeboje z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, Shadow Dancing i An Everlasting Love, które podkreśliły wszechstronność Andy'ego jako piosenkarza i autora tekstów. Te piosenki, wyróżniające się chwytliwymi melodiami i szczerymi tekstami, stały się synonimem tej ery i jeszcze bardziej umocniły reputację Andy'ego jako sensacji pop. Pod koniec lat siedemdziesiątych Andy Gibb wciąż zachwycał publiczność swoją muzyką.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku utwór Our Love Don't Throw It All Away ponownie uwydatnił jego wzruszające zdolności wokalne i talent do pisania piosenek, dodając kolejny klejnot do jego kolekcji przebojów. Według Matthew Hilda, autora książki An Arrow Through the Heart, w tym okresie Andy znalazł się w centrum obfitości finansowej i nieustannego uwielbienia ze strony fanów. Andy otrzymywał czeki, które dziś byłyby warte czterech miliony dolarów, a kobiety ścigały go wszędzie, jak ujawnia Hilde, rzucając światło na przytłaczające okoliczności, które otaczały młodego artystę. Mimo zewnętrznych oznak dobrobytu, szybka wspinaczka Andy'ego do sławy wiązała się z głębokimi wyzwaniami. Hilde bada punkt widzenia ojca Andy'ego, który zauważył, że młody artysta otrzymał zbyt szybko ogromny sukces i uwagę, tworząc wir, którego trudno było mu opanować. Przejście od małych występów w australijskich klubach do numerów jeden w Stanach Zjednoczonych spowodowało poważną zmianę w życiu Andy'ego. Stał się wszechobecnym obiektem zainteresowania w magazynach, radiu i telewizji, przyciągając publiczność na całym świecie. Jednak wśród blasku i uznania Andy walczył w ciszy z czymś, co znane jest jako syndrom oszusta. Hilde wyjaśnia, że mimo swojego niezaprzeczalnego talentu i napływających nagród finansowych, Andy miał trudności z wewnętrznym zaakceptowaniem swojego sukcesu. Pomysł, że mógłby być postrzegany jako oszust w świecie muzyki, nawiedzał go. Ten wewnętrzny konflikt pogłębiała percepcja, a może nawet samo imponowania, że zawdzięczał swój sukces głównie sławnym braciom, Barry, Robin i Maurice, znanym zbiorowo jako Bee Gees. Cień rzucany przez monumentalny sukces jego braci ciężko ciążył na psychice Andy'ego. Hilde sugeruje, że Andy, mimo własnych sukcesów, czuł się przyćmiony przez imponujące osiągnięcia swoich braci. Unikalna kombinacja syndromu oszusta i post żeganego ciężaru sukcesu rodziny stworzyła dla Andy'ego złożoną emocjonalną rzeczywistość, w której wątpliwości i wewnętrzne zmagania współistniały z zewnętrznymi atrybutami sławy. Według Hilda, wiele lat po śmierci Andy'ego, wciąż istnieje poczucie zagubienia wśród ludzi próbujących zrozumieć siły, które poprowadziły go ku jego osobistym demonom. W sercu tej zagadki tkwi niezwykła trajektoria szybkiego wznoszenia się Andy'ego do statusu supergwiazdy. Hilde podkreśla zdumiewającą szybkość, z jaką Andy stał się światową sensacją, praktycznie z dnia na dzień, w wieku zaledwie dziewiętnastu lat. Intensywne spojrzenie publiczności w połączeniu z presją utrzymania kariery na najwyższym poziomie okazało się być przytłaczającym ciężarem dla kogoś tak młodego. Mimo zewnętrznych oznak sukcesu, finansowego dobrobytu, uwielbienia fanów i uznania swojego talentu, Andy zmagał się z głębokim poczuciem wewnętrznej pustki. Hilde przedstawia poruszający portret młodego człowieka, który wydawał się posiadać wszystko, czego można pragnąć w świecie sławy i fortuny, ale był prześladowany przez pustkę wewnętrzną. Pewna przejmująca anegdota podzielona przez agenta Betty White rzuca światło na rozbieżność między zewnętrzną percepcją Andy'ego a jego wewnętrznymi zmaganiami.
Choć inni dostrzegali jego urok i talent, Andy wydawał się niezdolny do spojrzenia na siebie w pozytywnym świetle. Słowa agenta: zawsze miałem wrażenie, że kiedy Andy patrzył w lustro, nie widział nic, podsumowują głęboki wewnętrzny niepokój Andy'ego. Ta walka z własną percepcją, pogłębiona przez nieustanne oczekiwania związane z sławą i ciężar sukcesu rodziny, przyczyniła się do pogorszenia jego samopoczucia. Niezgodność między zewnętrznym sukcesem a wewnętrznymi cierpieniami podkreśla głęboki wpływ, jaki nieustanny rytm przemysłu muzycznego i pułapki sławy mogą mieć na zdrowie psychiczne i emocjonalne człowieka. Matthew Hilde ujawnia, że mimo ogromnego sukcesu Bee Gees, Barry dostrzegał i chwalił unikalne zdolności Andy'ego. Barry według Hilda powiedział nawet do Andy'ego, jest nas trzech, Bee Gees, ale patrz, co ty robisz. My tego nie potrafimy. To pochwała od jego starszego brata, kogoś, kogo Andy podziwiał, powinna być dla niego źródłem potwierdzenia talentu. Jednak mimo tych zapewnień, Andy wciąż miał głębokie wątpliwości co do swoich zdolności. Podziw, jaki miał dla Barry'ego i cień zbiorowego sukcesu Bee Gees zdawały się nasilać jego wewnętrzne zmagania. Hilde podkreśla, że w prywatności Andy zmagał się z niepewnościami, poruszając się w złożonym świecie sławy, bogactwa i oczekiwań rodzinnych. Szczerze wierząca wiara Barry'ego w talent Andy'ego nie zdołała całkowicie rozwiać wątpliwości, które nękały najmłodszego z braci Gibb. Ten wewnętrzny konflikt stał się żyznym gruntem dla podatności, które później miały się ujawnić w życiu Andy'ego. Trudność pogodzenia zewnętrznego uznania z osobistymi wątpliwościami stworzyła burzliwy krajobraz emocjonalny dla młodego artysty. W środku tego wewnętrznego niepokoju Andy znalazł się na plaży w Miami, miejscu, które miało być katalizatorem jego zejścia w świat pokus tamtych czasów. Hilde zauważa, że w tamtym okresie kokaina była wszechobecna i stanowiła integralną część kultury, szczególnie w przemyśle rozrywkowym. Wielu artystów uległo jej czarowi, a Andy również dał się pochłonąć jej wpływowi. Życie osobiste Andy'ego, splecione z komplikacjami sławy i osobistymi zmaganiami, odzwierciedla bardziej burzliwą drogę tej popowej sensacji. Według Matthew Hilda, Andy zmagał się nie tylko z wyzwaniami kariery i walką z uzależnieniami, ale także z problemami w życiu miłosnym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Andy zakochał się w aktorce z serialu Dallas, Victoria Principal. Jednak romans, który się rozwinął, był daleki od bajki. Hilde opisuje tę relację jako wir, pełną intensywnych momentów. Doniesienia sugerują, że narkotyki odegrały rolę w burzliwych wydarzeniach, które ostatecznie doprowadziły do ich rozstania. Mimo romantycznego przyciągania, burzliwy charakter tej relacji tylko zwiększył wyzwania, przed którymi stał Andy w życiu osobistym. Hilde dostarcza wglądu w konsekwencje tego rozstania, ujawniając, że Andy był zdruzgotany.
Emocjonalny ciężar tej nieudanej romansu dodał kolejnej warstwy skomplikowania do już wątłego stanu psychicznego Andy'ego. Ten epizod w jego życiu podkreśla głęboki wpływ, jaki relacje osobiste mogły mieć na kogoś zmagającego się z wewnętrznymi trudnościami i zewnętrznymi presjami. Aspiracje Andy'ego w jego życiu osobistym były także kształtowane przez przykłady jego braci, w szczególności Barry'ego, który cieszył się trwałymi małżeństwami. Pragnienie stabilnej i trwałej relacji, a także rodziny, odbijało się w modelach rodzinnych, które ustanowili jego bracia i rodzice. Pomimo krótkiego małżeństwa z Kim Reeder w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, które zaowocowało narodzinami córki, dążenie Andy'ego do trwałej miłości pozostało nieosiągalne. Hilde bada głębokie pragnienia, które napędzały dążenie Andy'ego do stabilnego życia rodzinnego. Ujawnia, że Andy chciał żyć w takiej samej trwałej relacji, jaką mieli jego bracia i rodzice. Długotrwałe małżeństwa i harmonia w rodzinie Gibb stanowiły dla Andy'ego wzór do naśladowania. Wyobrażał sobie długie, trwałe małżeństwo, szczęśliwą rodzinę, spokojne życie domowe i radości płynące z wychowywania dzieci. Niestety, rzeczywistość nie odpowiadała jego marzeniom. Pomimo sukcesów w przemyśle muzycznym, pragnienie spełnionego życia osobistego pozostało niespełnione u Andy'ego. Trudności w relacjach miłosnych, połączone z wewnętrznymi walkami, rysują poruszający obraz mężczyzny, który, mimo zewnętrznych sukcesów, zmagał się ze znalezieniem trwałego szczęścia zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej. W miarę upływu lat osiemdziesiątych walki Andy'ego, szczególnie z narkomanią, nasilały się. Przemysł muzyczny coraz bardziej dostrzegał rosnące wyzwania, przed którymi stawała gwiazda popu. Matthew Hilde, autor książki Arrow Through the Heart, uwypukła ten ciemny rozdział w życiu Andy'ego, podkreślając niszczący wpływ nadużywania substancji na zdrowie artysty oraz jego karierę zawodową. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku powaga sytuacji Andy'ego osiągnęła punkt krytyczny, prowadząc go do publicznej spowiedzi w ogólnokrajowej telewizji. W wywiadzie dla Good Morning America Andy Gibb otwarcie przyznał, że przechodzi poważną depresję nerwicową. To szokujące wyznanie ujawniało zakres jego wewnętrznych zmagań oraz wpływ, jaki sława, osobiste trudności i uzależnienia miały na jego zdrowie psychiczne. Ta telewizyjna spowiedź stała się momentem wrażliwości dla Andy'ego, który przyznał, że zniszczył wszystko, nad czym ciężko pracował. Kontrast między jego publicznym wizerunkiem sukcesu a wewnętrznym chaosem uwypukła jeszcze bardziej kruchość stanu psychicznego i emocjonalnego artysty pod wpływem presji przemysłu muzycznego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, odpowiadając na wezwania zatroskanej rodziny, Andy zapisał się do słynnego ośrodka Betty Ford, co stanowiło decydujący moment w jego walce z uzależnieniem.
Jednak droga do wyzdrowienia była pełna przeszkód, a reperkusje jego wcześniejszych zmagań rzucały cień na jego próby odzyskania utraconej kariery. Po zakończeniu rehabilitacji w ośrodku Betty Ford, trzeźwy Andy Gibb stanął przed twardą rzeczywistością próby odzyskania miejsca w przemyśle muzycznym. Według Matthew Hilda, lata zmagań zostawiły trwały ślad na jego zawodowej reputacji. Przemysł postrzegał go teraz przez pryzmat braku niezawodności, a możliwości, które kiedyś by mu zaoferowano, stały się nieosiągalne. Hilde wspomina o chwiejnej reputacji Andy'ego, stwierdzając, że kiedy był gotowy do pracy, jego reputacja była po prostu zrujnowana. Otaczająca go narracja zmieniła się, a jego walka o niezawodność stała się kluczową cechą, którą go charakteryzowano. Pomimo możliwości w filmach i telewizji, niezdolność Andy'ego do regularnego wywiązywania się z zobowiązań nadwątliła zaufanie przemysłu. Zmieniony krajobraz popkultury dodatkowo utrudniał jego próby powrotu na scenę. Przemysł, który teraz wyglądał inaczej niż ten, który Andy opuścił, niechętnie przyjmował dawną gwiazdę popu. Ci, którzy mogliby go zatrudnić, teraz wahali się, bojąc się nieprzewidywalności, która stała się związana z jego nazwiskiem. Trudności związane z poruszaniem się w przemyśle, który uległ zmianie, połączone z ciągłym piętnem jego przeszłej niestabilności, stanowiły olbrzymie przeszkody w jego próbach powrotu na szczyt. Mimo tych trudności Andy pozostawał zdeterminowany, by powrócić. Hilde zauważa, że wciąż mówił o swoim powrocie. Próbował aż do końca. Ta wytrwałość świadczy o determinacji i odporności, które charakteryzowały Andy'ego, nawet w obliczu ogromnych trudności. Jednak aspiracje powrotu na pierwsze strony pozostały nieosiągalne, a przemysł muzyczny wahał się, by ponownie przyjąć gwiazdę pop, która straciła swój dawny blask. Tragiczny koniec życia Andy'ego Gibb, tylko pięć dni po jego urodzinach, stanowił zwieńczenie drogi pełnej osobistych demonów i wyzwań zdrowotnych. Okoliczności jego śmierci, ujawnione przez Matthew Hilda, zgłębiają złożone czynniki, które przyczyniły się do przedwczesnej utraty tej niegdyś wielkiej popowej sensacji. Kluczowym odkryciem patologa była informacja, że, wbrew spekulacjom, w organizmie Andy'ego nie znaleziono alkoholu ani innych substancji w chwili jego śmierci. Zamiast tego, zapalenie jego serca przypisano infekcji wirusowej. Barbara Gibb, matka Andy'ego, podkreśliła, że narkotyki nie były bezpośrednią przyczyną jego śmierci, choć przyznała, że szkody zdrowotne wynikły z wcześniejszego uzależnienia. Hilde dostarcza dodatkowych wyjaśnień dotyczących trwałego wpływu walki Andy'ego z uzależnieniem. Autor sugeruje, że problemy sercowe Andy'ego trwały od lat i były prawdopodobnie związane z jego przeszłością narkotykową. Skutek nadużywania substancji na jego fizyczne samopoczucie stał się tragiczną nicią przewijającą się przez całe jego życie, przyczyniając się do wyzwań zdrowotnych, które ostatecznie przejawiły się w zapaleniu serca.
Choć bezpośrednią przyczyną śmierci była infekcja wirusowa, Hilde stwierdza, że przyczyną pogorszenia się stanu fizycznego Andy'ego była ściśle związana z jego emocjonalnymi zmaganiami, które trwały przez całe jego życie. Autor podkreśla, że niepewności Andy'ego miały decydujący wpływ na jego upadek. Kilka osób, które znały go osobiście, przekazało Hilde, że uważały, iż uzależnienia Andy'ego były sposobem na radzenie sobie z emocjonalnymi trudnościami związanymi z nagłą sławą. Podczas gdy kariera Andy'ego osiągała nieosiągalne szczyty, przytłaczający charakter sławy wpłynął na jego dobrostan psychiczny i emocjonalny. Kiedy jego kariera zmieniła swój bieg i nie udało mu się utrzymać sukcesu, który pierwotnie osiągnął, ogarnęła go depresja. Nagła utrata kariery, połączona z jego niepewnościami, prowadzi do głębokiej walki emocjonalnej, która, jak twierdzi Hilde, przytłoczyła Andy'ego. Matthew Hilde, Arrow Through the Heart, stara się redefiniować dziedzictwo Andy'ego Gibb w świecie muzyki, rzucając światło na złożoność jego życia poza dobrze udokumentowanymi walkami. Hilde ma nadzieję zachęcić czytelników do ponownej oceny wkładu Andy'ego w przemysł muzyczny, postrzegając go nie tylko jako najmłodszego brata Bee Gees, ale także jako artystę, który odważył się wytyczyć własną drogę z odwagą i kreatywnością. Wśród głośnych wyzwań osobistych, które dominowały w narracji o Andy, Hilde podkreśla niszczący wpływ, jaki miały one na jego dziedzictwo muzyczne. Książka ma na celu podniesienie rozmowy na temat Andy'ego Gibb, skłaniając do bardziej zniuansowanego rozumienia jego kariery, wykraczającego poza cienie sławy jego braci i trudności, które napotkał. Hilde kładzie nacisk na to, że Andy był o wiele więcej niż tylko młodszym bratem Bee Gees. Jego odwaga, by podjąć karierę solową, pokazała jego indywidualność i artystyczną biegłość. Autor zachęca czytelników do uznania sukcesów muzycznych Andy'ego, docenienia osiągnięć, które zdobył i wpływu, jaki wywarł na scenę muzyki pop. Narracja zbudowana przez Hilda zmusza do refleksji nad tym, co Andy mógłby osiągnąć, gdyby żył dłużej. Mimo przeciwności miał karierę naznaczoną ważnymi momentami, a jego potencjał był oczywisty. Perspektywa autora skłania czytelników do zastanowienia się nad możliwościami, które zostały przerwane przez przedwczesną śmierć Andy'ego, zostawiając poczucie tego, co mogło być. Hilde rozważa dychotomię życia Andy'ego, zauważając, że wydawał się mieć wszystko. Ale, tragicznie, to stracił po drodze. Książka bada złożoności ścieżki Andy'ego, oferując pełniejsze zrozumienie jego zmagań, triumfów i wpływu zewnętrznych sił na jego trajektorię. Co sądzisz o zawodowych błędach Andy'ego Gibb i jego tragicznej śmierci? Podziel się z nami swoją opinią w sekcji komentarzy poniżej. Mamy nadzieję, że ten materiał był pomocny. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, udostępnić filmu i zasubskrybować kanał. Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu. Do widzenia.